Zmusza drugą osobę do podporządkowania się. I taka manipulacja zwykle działa skutecznie, ponieważ opiera się na mechanizmach, które sprawiają, że ty zaczynasz postrzegać te działania jako konieczne dla dobra relacji. I ta dobro w relacji jest w nawiasach. Jednym z takich pierwszych objawów manipulacji jest to, kiedy ty rezygnujesz z relacji społecznych. Osoba pod wpływem narcyza ogranicza kontakty na przykład z rodziną, przyjaciółmi czy pracownikami, czy kolegami z pracy. Nawet jeśli tego nie chcesz, to i tak robisz. Zaczynasz tego unikać, tłumacząc się na przykład, że nie masz czasu, że jesteś zmęczona czy zmęczony, ale prawdziwym powodem jest po prostu unikanie konfliktu z narcyzem. Toksyk zamiast zakazywać takich kontaktów wprost, stosuje na przykład krytykę i mówi, że twoi na przykład znajomi są toksyczni, albo że cię nie rozumieją, albo wzbudza poczucie winy i mówi, oni są ważniejsi niż ja. No właśnie. Kolejnym takim przykładem jest na przykład zmiana sposobu ubierania się, chociażby. Zobacz, narcyz często, często krytykuje wygląd partnera, mówiąc, że na przykład coś na tobie wygląda tanio, albo nieodpowiednio, albo nie pasuje to tobie, albo śmiesznie wyglądasz w tej sukience, a to za krótka, a to za duży dekolt. I nawet subtelne komentarze wystarczą po to, żeby osoba manipulowana zaczęła wybierać stroje zgodne z preferencją narcyza.